Witam Cię serdecznie. Właśnie jestem po pierwszym szkoleniu Adama Tkaczyka Mind SPA. Był to jednodniowy warsztat, na którym działo się naprawdę wiele ciekawych rzeczy. To, co ja osobiście wynoszę dla siebie, to jak medytacja, czy ogólnie praca z oddechem potrafi uspokoić nasze ciało, nasz umysł. Też pokazuje to w pewien sposób, jaką możemy uzyskać jedność z samymi sobą, ale również z osobami, którymi ten warsztat miałem okazję przeżywać. To było dla mnie coś naprawdę, co myślę będzie słychać też w głosie, bardzo ciekawym doświadczeniem. Fajnie było to poczuć znowu i myślę, że to będzie dla każdego taka korzyść w kontekście tego, że nie tylko możemy poznać jakby ciekawe osoby i też poczuć bliskość innych ludzi, ale pytanie, jak to się przełoży potem na relacje z naszymi po prostu bliskimi. To mnie na przykład bardzo fascynuje. To, co słyszałem i to myślę też było dla mnie lekcją, dzieląc się opiniami, każdy z nas opowiadał, co każdy z nas wyniósł. Dla jednego to było pokonanie pewnych emocji, pewnego stresu, ale było niesamowicie patrzeć też na osoby, które przyszły dość zestresowane, spięte, a w następnej kolejności mogłem odczuwać tą jakby również wdzięczność, ale spokój u tej osoby. Tym też również się tutaj dzieliliśmy. Więc myślę, że każdy, kto czuje, że dzisiaj jest zabiegany, kto po prostu chciałby troszeczkę poczuć tego spokoju, ale również nawiązywać bliższe relacje, nie tylko z najbliższymi, ale również z ludźmi, którymi się otacza, myślę, że może bardzo mocno z tego korzystać. Także zapraszam Cię serdecznie, a ja dziękuję Adamowi, który stoi teraz za kamerą, za ten jednodniowy warsztat, bo było to naprawdę coś niesamowitego. Zapraszam Cię serdecznie, sprawdź i zobacz, przekonaj się sam.